M jak Martin Blog. Moi drodzy, to już po prostu nie są żarty. tysiąc osiemdziesiąt pięć osób zarażonych tym pieruńskim wirusem i piętnaście zgonów w Polsce. Moi drodzy, jak żyć? Jest gorzej, bardzo gorzej. Została ogłoszona przez ministra zdrowia poważna sprawa. Został ogłoszony przez niego stan nadzwyczajny. Nie wychodźcie z domu. Chrońmy się. Chrońmy się właśnie tego typu maseczkami, którą ja dzisiaj mam na twarzy. Moi drodzy, musimy, musimy przetrwać, przetrwamy, bo stan nadzwyczajny, który został ogłoszony przez ministra zdrowia, to bardzo poważna sprawa. Moi drodzy, mimo to, że dzisiaj mam tą maseczkę, to nie znaczy, że ja też jestem w tych tysiąc osiemdziesięciu pięciu osobach zarażonych. Nie, nie. Trzeba się stosować i pokazać wam wszystkim, którzy oglądacie mojego bloga dzień po dniu, który z kolei już trzeci odcinek w ciągu trzeciego dnia właśnie o tym wirusie. I dlatego właśnie chcę pokazać, żebyśmy chronili się maseczkami tego typu. Nie tylko dlatego, że jesteśmy zarażeni, ale też, żeby jak na przykład wychodzimy do sklepu, chociaż po ten chleb, żeby sobie dokupić, to żeby była ta ochrona. Bo maseczka chroni.
Żele antybakteryjne używać jak najbardziej, płyny do dezynfekcji, dokładnie myć ręce przez te około trzydzieści minut po każdym załatwieniu się, jak już wspominałem. I jeżeli szykujemy sobie jedzenie, też jak najbardziej to jest wskazane, aby dokładnie ręce umyć i potem je zdezynfekować płynem antybakteryjnym lub żelem, zależy co mamy. Moi drodzy, po prostu żal, żal, wielka rozpacz, wielka rozpacz, tragedia. Jest coraz gorzej, jest coraz gorzej. Moi drodzy, naprawdę nie popeł-, nie popełniajmy tego błędu i jak najmniej wychodźmy z domów. Ale mimo to trzeba ten chleb dokupić. Mimo to, że większości osób zrobiło te zapasy yy, i się przygotowało i wykupiło, yy, w sumie kupili sobie większości ludzi, duże, dużo większości ludzi te makarony, yy, ryże, yy, cukier, yy, konserwy i różne inne potrzebujące rzeczy, tak jak papier toaletowy i ręczniki papierowe kuchenne i inne typu rzeczy, które są w tym czasie właśnie najpotrzebniejsze. No i oczywiście, moi drodzy, wódeczka, spirytus, aby również się chronić, dezynfekować i jakoś przebrnąć to. Bo naprawdę, moi drodzy, żal. Żal, wielka tragedia i naprawdę trzeba to przezwyciężyć. Ochrona ochroną i musimy się do tego dostosować. Ale naprawdę to już jest grubo. Bardzo grubo.
Nie, ale nie ma co rozpaczać, nie ma co płakać, nie ma co lamentować. No, jesteśmy w tej trudnej, bardzo trudnej chwili. No ale cóż, nic dodać, nic ująć, bo co tu wiele mówić, jeżeli jest coraz gorzej. Chrońmy swoje życie, swoje zdrowie właśnie w ten sposób. No, w domu niekoniecznie, w domu niekoniecznie te maseczki, ale jeżeli wychodzimy naprawdę po ten chleb, żeby go dokupić do sklepu, to jak najbardziej maseczka wskazana. Dzisiaj wyjątkowo w tej maseczce ja jestem na moim odcinku i naprawdę ja na tyle się chronię, jak mogę i wychodzę jedynie do sklepu po ten chleb, no i tam na te najpotrzebniejsze jeszcze rzeczy sobie dokupuję, no ale bardzo rzadko, naprawdę bardzo rzadko, moi drodzy, wychodźmy. Moi drodzy, jest ten czas bardzo ciężki i módlmy się, moi drodzy, módlmy się w swoich domach, aby naprawdę to przetrwać, przetrwać i żeby pokonać, pokonać i jeszcze raz pokonać to diabelskie zło, które nas zaatakowało. Są osoby, które to robią nawet dwa, trzy razy dziennie, a nawet i cztery, pięć razy dziennie. Modlą się, bo jest również zakaz wchodzenia w dużym gronie, w większym gronie do kościołów. Moi drodzy, musimy się trzymać. Musimy się trzymać i naprawdę stosować się do tych zasad, bo jest grubo. Jest bardzo grubo. A za przeproszeniem skurwysyn wirusowy krąży. Krąży, krąży i jak długo będzie krążył? Nic nie wiem. Absolutnie nic nie wiem na ten temat. Ale bądźmy dobrej myśli, że pokonamy tego gnoja i będziemy żyć swobodnie swoim życiem, tak jak to było sprzed roku i to tak jak było przed dwoma laty i kilkoma latami wcześniej. Bo naprawdę mimo to Naprawdę nie możemy się poddawać. Nie możemy się poddawać, moi drodzy, i naprawdę nie chcę absolutnie się dowiedzieć, że ktoś z moich znajomych na Facebooku, czy z moich dobrych przyjaciół, kolegów, czy z mojej rodziny jest zarażony. A tym bardziej, że umarł. Nie chcę się o tym dowiedzieć, bo naprawdę nie chcę was, moi drodzy, stracić. Naprawdę nie chcę was stracić, bo będzie bardzo przykro stracić najbliższą osobę z was. A także nie życzę tym osobom, którzy nie są w moim gronie znajomych na Facebooku, ale również mnie oglądają, podziwiają mnie i słuchają moich różnych wypowiedzi, bo nie życzyć absolutnie nikomu, aby się zaraził tym diabelstwem. A tym bardziej, żeby ktoś umarł z naszych bliskich, dobrych znajomych, przyjaciół. Moi drodzy, walczmy. Walczmy, nie poddawajmy się, bo czas goni czas, życie goni życie, a śmierć czyha. Ale nie w taki sposób, żeby nas tutaj nie było. Trzymajmy się, moi drodzy. Trzymajmy się, nie poddawajmy się i chrońmy się. Chrońmy się, bo stracić kogoś bliskiego to naprawdę nie, nie, po prostu będzie żal, smutek, rozpacz wtedy. Moi drodzy, jeszcze raz zabezpieczajmy się. Na tyle, ile możemy, żeby nie dostać tego gnoja w swój organizm. Trzymajcie się zdrowo, zdrówka, zdrówka, tysiąckroć zdrówka, zdrówka dla was wszystkich, moich znajomych, z mojej rodziny, z moich dobrych przyjaciół, kolegów i ci, co również nie znam, ale mnie oglądają. Zdrówka, zdrówka dla was wszystkich. Trzymajcie się i jeszcze raz zdrowia, zdrowia, zdrowia. A skurwysyna trzeba pokonać. Musimy zwalczyć to piekło, to zło.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku. A obiecuję, że na pewno się spotkamy i na pewno mnie zobaczycie, bo tym razem to chyba będzie codziennie odcinek moich blogów. Chyba że się coś zmieni. Miejmy taką nadzieję, że będziemy dobrej myśli, aby się o wszystkim dowiadywać i na pewno będziemy się dowiadywać, bo ten czas trzeba przetrwać, moi drodzy. Trzeba przetrwać, bo to jest najgorsze. To jest najgorsze zło, diabelstwo, które nas spotkało. Nawet najgorszemu wrogowi nie wolno życzyć właśnie w tym okresie tego cholernego, pieruńskiego, za przeproszeniem kurewskiego wirusa najgorszego. Nie życzyć absolutnie najgorszemu wrogowi nawet. Również dla niego zdrowia, zdrowia. Bo to jest w życiu najważniejsze, a tym bardziej właśnie gdy czyha ten cholerny, za przeproszeniem, kurewski wirus zwany koroną. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam jeszcze raz i trzymajcie się zdrowo. Zdrówka, zdrówka, tysiąckroć. Hejo, cześć, do usłyszenia.